Chcemy podkreślić, że Inicjatywa Mieszkańców Ursynowa gorąco popiera ideę budżetu partycypacyjnego, natomiast y, kwoty przyznane są niestety według nas stanowczo za małe, ponieważ obecnie jest to tylko zero przecinek siedem procent budżetu miasta, y, czyli tak jakby ktoś zabrał nam tysiąc złotych, a potem powiedział: słuchaj, ale możesz zdecydować, na co ja wydam siedem złotych. Dlatego liczymy, że ta idea nie zostanie porzucona, że będzie dalej kontynuowana i że będą te kwoty w przyszłości przeznaczane, mm, znacznie wyższe, ponieważ to my, to my mieszkańcy, to my warszawiacy, to my ludzie, którzy tutaj żyją, my najlepiej wiemy, na co wydać nasze pieniądze, a nie urzędnicy.
Szacujemy, że w Warszawie będzie to tysiąc pięćset projektów. Że w Warszawie w dwa tysiące czternastym roku w ramach procesu budżetu partycypacyjnego zostanie złożone tysiąc pięćset projektów. tysiąc pięćset projektów to jest około piętnastu tysięcy osób zaangażowanych w cały proces w Warszawie. No pokazuje to, że mieszkańcy zdecydowanie zdali egzamin, że podjęli temat budżetu partycypacyjnego i projekty, jakie składali, były bardzo różne. Od małych projektów infrastrukturalnych typu przedłużenie chodnika, typu ścieżka rowerowa, plac zabaw, po projekty kulturalne typu konkursy, koncerty, zajęcia dla dzieci czy zajęcia dla seniorów, po duże projekty infrastrukturalne, jak na przykład tutaj u nas na Ursynowie skansen alternatywny.
To, co dla nas proponują urzędnicy, czyli budżet na wysokości mniej więcej jeden procent, a nawet mniej, podobnie jak przy rozliczaniu P I T A, możecie Państwo sami zdecydować, jak wydacie najwyżej jeden procent podatków. I taką mniej więcej mamy demokrację w Polsce, na jeden procent. Ale żeby tak nie było, to my musimy sięgnąć po te pieniądze, po te projekty, wyjść z domu, spotkać się z innymi ludźmi, ze swoimi sąsiadami i wspólnie, razem zbudować coś dobrego, bo my, my właśnie wiemy najlepiej, na co powinny iść te środki. To są nasze pieniądze i to my powinniśmy je wydawać. Także jak najbardziej jesteśmy na tak, jeśli chodzi o budżet partycypacyjny, ale jak największy, niech cały będzie partycypacyjny.